Zobacz, kochanie, co ta ciotka ci przyniosła. Dzisiaj takie jedzonko, popatrz. Pychotka. Zobacz. Oh no. Oh no. Czekaj, kotek, bo ty... Poczekaj, ty to nie jest dla ciebie. Ty dostaniesz tutaj, proszę. No, masz tu. No. No. Jeszcze trzeci kotek tu idzie? Jak to jest? Wcinkaj sobie. No, wcinkaj sobie, moja malutka. Wcinkaj sobie, wcinkaj. No, wcinkaj, wcinkaj, wcinkaj. Tak, tak, tak. No. Takie dobre jedzonko kotek dostaje. Kituś, nie skacz teraz tu. Teraz nie. Poczekaj, całusek. Przecież ty spadniesz. Czekaj, ja przesunę trochę. Poczekaj, poczekaj. No, przesunę troszkę, żebyś nie musiał tak skakać. O, widzisz, teraz jest już okej. Wszyscy musicie teraz tutaj do niej, tak? Wszyscy muszą do koleżanki. No. A jeszcze całusek tutaj przyszedł. Jeszcze łobuz całusek. Łobuz całusek, tak? <laughs> Wszystkich was mam tutaj. Chciałbyś coś? No to chodź tu. Nie idź do niej, nie, do niej nie. Niech ona sobie zje, a ty masz tu. No proszę. Wszyscy dostaniecie. Już jest i tak resztka, już więcej wam nie otwieram. Bardzo była miła niespodzianka dla koteczków. Kotki się najadły. Tak? Proszę, całusku, to dla ciebie. Widzę, że ekstra, ale pięknie Gryzeldka wcina. Gryzeldka, jak ty już pięknie się dajesz głaskać. Ojejku. No ślicznie. To chyba cię złapię jutro, wiesz? Właśnie tym sposobem, co dzisiaj. Złapię cię. Super, Kicia, no proszę. Super, już się tak nie cofa. Ale elegancka kiciunia, tak? Elegancka kiciuńka, elegancka. Taka elegancka. Super.
No, nosek czyściejszy, tak? No super, no wyjedź sobie, wyjedz do końca. A my idziemy na dół. No i teraz Ptyś jako porządny kotek się myje, bo się najadł, zadowolony, szczęśliwy, całusek czeka, już przebiera łapkami. Znaczy nie, to są moje słuchawki, żeby się pobawić. Tam siedzi gdzieś Gryzeldka, która wylizuje miseczkę, ale dzisiaj już była głaskana. Ja mam wielką prośbę do tych wszystkich, którzy już napisali, oglądając ten film, że się nie głaszcze kota przy jedzeniu. Żeby się powstrzymali, bo już tłumaczyłam to milion razy, że właśnie jedzenie jest dobrym momentem, żeby się z kotem zaprzyjaźniać, żeby go uczyć dotyku ludzkiej ręki, żeby go przekonywać, że ludzka ręka jest w porządku. I ja tak będę robić zawsze po prostu. Jest to moja metoda, która się jak widać sprawdza, bo dziś już głaskałam ją pełną ręką, mimo że się usunęła na początku. To jest olbrzymi postęp, a to jest tylko kilka dni. I ten postęp właśnie się odbywa dzięki głaskaniu przy jedzeniu, więc naprawdę zaczynają mnie takie komentarze wkurzać. <clears throat> Więc proszę się powstrzymać, jeśli ktoś już miał ochotę napisać. Chociaż wiem, że to i tak nic nie da, bo przy następnym kocie, który wymaga oswajania, znowu będzie ten sam temat. Tak, a całusek. Całusek, słuchajcie, poleca się do adopcji, bo kotek jest wesoły, przemiły, kluseczka taka po prostu, zadbany, miziak do kwadratu, siedzi na rączkach, siedzi na kolankach jak trzeba, uwielbia się bawić, ale jak widać w kocim pokoju większość czasu śpi. Już ma trochę jednak lat, chciałam powiedzieć miesięcy, jakieś 6, 7. No i już nie jest takim małym kotkiem, który tak strasznie szaleje, aczkolwiek jest oczywiście młody i szaleć będzie. Idealnie nadaje się na dokocenie, chce się bawić, nadaje się do młodego kota. I bardzo Was proszę, dlaczego nie polecam Ptysia, to powiem niedługo. I dlaczego nie polecam jeszcze profesora Miodka, to też powiem niedługo.
Ale całusek jest już absolutnie gotów. A ponieważ mnie jest bardzo potrzebne miejsce, to bardzo bym prosiła. Bardzo bym prosiła, bo się troszkę sprawy skomplikowały. Muszę o tym napisać, tylko muszę do tego dojrzeć. No i moje zobowiązania, które poczyniłam wcześniej, no mam z tym problem. Ptyśku, fajnie siedzisz tam, podobasz mi się, wiesz? Dobra, to my się tu jeszcze pobawimy z kotkami, potem pójdę do tego biedaka Miodka. Znaczy biedaka tylko tyle, że siedzi sam. No dlaczego siedzi sam? Dlaczego nie może być razem z innymi kotami? Spytała Mariola pod poprzednim postem. To może ja powiem, jak będę u niego. Cio? Piękny jestem. Tak, piękny jestem, ty, łobuziaku. No, teraz troszkę ptyś. Aha. <laughs> Teraz troszkę ptyś. Ptyś jest boski. Ale całusek też jest boski, tak. Cudowne zwierzątko. I takie to jest zwierzątko takie, które miało do czynienia z ludźmi, różnymi ludźmi, więc nie boi się ludzi i jest przez nich no, oswojony i wypieszczony, wykarmiony po prostu niesamowicie. Także miały wczoraj ten zabieg kastracji wszystkie trzy kocurki. No to pani doktor mówiła, że te dwa to takie grubaski, <laughs> takie mają zapasy sadła. Cudowne kotki. No a Gryzeldka niech sobie tam dojrzewa, aczkolwiek widzę, że będzie dobrze. To życzę wszystkim miłego dnia, bo jeszcze drugi kotek, może w osobnym filmie.